Cześć, ja jestem Sarge i witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo z trybu multiplayer w grze Crash Team Racing Nitro-Fueled. Dzisiaj pokażę wam kolejne wyścigi w rozgrywkach sieciowych. Pościgamy się trochę z innymi graczami, a na początek trasa Android Valley. Wybrałem sobie tutaj Giriego, czyli postać z Crash Nitro Kart i spróbujemy tutaj wypaść jak najlepiej, chociaż początek niezbyt obiecujący. Ale dobra, może takie początkowe komplikacje sprawią, że trochę będzie ciekawiej przez resztę wyścigu. Mamy trzy okrążenia na to, żeby nadrobić trochę strat, no bo szczerze mówiąc na tej trasie to jest najgorsze, co możemy zrobić, czyli wpaść pod ten futurystyczny pociąg. Wtedy jednak tracimy spokojnie dobrych kilka sekund. Ale mam nadzieję, że przynajmniej na podium zdążymy jeszcze tutaj wbić do samego końca. Mam w razie czego maskę, żeby trochę przyspieszyć i teraz to jesteśmy w stanie wykorzystać. W ogóle się nie musimy martwić o przeszkody, czy też o broń, która właśnie wleci w moją stronę. Najgorsze jest to, że kurczę... O Jezu, i teraz akurat ktoś skorzystał z tego zwolnienia czasu. Szkoda, że nie parę sekund wcześniej, kiedy jeszcze miałem maskę, prawda? No ale jesteśmy już na trzeciej pozycji i też jest szansa, że może jeszcze wejdziemy wyżej. Udało się wykorzystać rakietę samonaprowadzającą. Do pierwszego miejsca jest już duża strata, ale tutaj postaramy... Ajejku. Postaramy się wypaść jak najlepiej, tylko że w momencie jak sam teraz oberwałem z rakiety, no to teraz muszę znowu sobie budować odpowiednią prędkość. Ja wam powiem, że mijają kolejne tygodnie od premiery tej gry, a ja nadal się świetnie bawię właśnie w multiplayerze w Crash Team Racing Nitro-Fueled. No to jest dla mnie ogromne zaskoczenie ta gra, że tak bardzo mnie wciągnęła, że aż właśnie się zagrywam jeszcze długo po premierze w rozgrywkach sieciowych. Wiadomo, że bardzo rzadko mi się to ogólnie zdarza w ostatnich latach, a tutaj proszę. Na pewno dużą motywacją jest dla mnie to, że ojejku, o mały włos znowu bym kurczę wpadł pod ten pociąg. Na pewno dla mnie dużą motywacją jest to, że wciąż zdobywa się te monety Wumpa i twórcy wprowadzają nową zawartość, która jest dostępna tylko tymczasowo i jednak jestem zawsze zmotywowany, żeby większość, a nawet i wszystkie elementy nowo wprowadzone w danym Grand Prix odblokować.
Teraz zresztą, kiedy to oglądacie, to kończy się już trzecie Grand Prix. Ja wam jeszcze nie pokazywałem go na kanale, ale myślę, że standardowo też nagram taki odcinek, ale się teraz ładnie udało wyprzedzić. Ktoś popełnił błąd tam przede mną i chyba skończymy to na drugiej pozycji dzięki temu.
How can a non-machine win?
Bardzo ładnie to zatem poszło. Mamy drugie miejsce i w ten sposób możemy przejść do kolejnego wyścigu. Przed nami Twilight Tour, czyli bonusowa trasa z pierwszego Grand Prix. Już powinna być wam doskonale znana, bo wam ją prezentowałem i to nawet niejednokrotnie. Tutaj zdecydowałem się pojechać jako Coco. Ja już chyba mówiłem o tym w swoich materiałach z tej gry, że, a nawet na pewno o tym mówiłem, że moimi ulubionymi postaciami są takie, które mają największe przyspieszenie i Coco się do takich postaci, kurczę, zalicza. Musiałem tutaj <laughs> oberwać, ależ teraz, kurczę, koleś wyrwał z bombki. Mały rewanż z mojej strony w takim razie. W każdym razie chciałem nawiązać do tego, że o ile grając tak samemu, głównie właśnie korzystam z postaci z dużym przyspieszeniem, ewentualnie czasem sobie zmieniam na postać, która dobrze skręca, jeśli mam rzeczywiście trasę, gdzie taka postać mi się przyda. Aczkolwiek kiedy już nagrywam dla was materiał z multiplayera i nie tylko zresztą, to wówczas staram się wam też pokazywać inne typy postaci, prezentować różne skórki, jakieś inne odmiany karta, czy to inne malowania, inne poszczególne elementy, takie jak koła i tak dalej. Zawsze, żeby jakąś tam A I, żeby jakąś różnorodność wam tutaj zaoferować. Szkoda troszkę tego, że tutaj zwolniłem, <laughs> ale prawda jest taka, że jadąc na ciągłym buście, bardzo tutaj zyskałem dużo i mam dużą właśnie przewagę nad drugim graczem. Więc jeśli tutaj zbyt wielu jakichś głupich błędów nie popełnię, to powinniśmy ten wyścig wygrać. Ajajaj, teraz wpadłem. A propos głupich błędów, co? Wpadłem prosto w zieloną buteleczkę i jeszcze w moją stronę wysłana jest w dodatku ta kula energetyczna. Aczkolwiek jest to na tyle daleko, udało mi się na tyle dużą przewagę zyskać, że zastanawiam się, czy ta kula w ogóle zdąży do mnie dolecieć. Kurczę, bardzo lubię tę trasę.
Naprawdę do mnie trafiła i zawsze... Ojejku, tylko nie to. Zawsze jak tylko jest okazja, żeby ją wylosować, to często właśnie na nią głosuję, bo w momencie jak wybieramy sobie wyścig w trybie online, to głosujemy na jedną z trzech wybranych tras i ta trasa, która uzyska najwięcej głosów, przechodzi właśnie do kolejnego wyścigu. I często wybieram Twilight Tour w takim przypadku, no chyba że jest jeszcze jakaś inna trasa. No a tutaj już nikt mnie nie dogoni. Chyba że jest jeszcze inna trasa, która na przykład daje więcej monet Wumpa.
And that's how it's done.
Zatem duża przewaga, udało się to wygrać bez większych problemów i możemy przejść dalej. Laboratoria doktora Engina przed nami. I tutaj, panie i panowie, postanowiłem sobie wybrać Crasha w tym stroju motocyklisty, znanym z trzeciej części serii Crash Bandicoot. Strój oczywiście nie wpływa w żaden sposób na statystyki, ale sam Crash, który jest taką wyważoną postacią, no kurczę, nie jest może tutaj on najlepszym rozwiązaniem na tę trasę, bo bardziej by mi tutaj się przydała na przykład właśnie wcześniej wybrana Coco, ale zobaczymy. Również jako Crash może się uda. Tutaj kurczę, jeśli bym trochę wcześniej spróbował z boostem, to mógłbym to utrzymać, no ale zostawmy to tak jak jest. Trzeba uważać na tą beczkę, która się toczy i żeby nas nie zmiażdżyła. Ojejku, i wpadłem prosto w T N T. Na szczęście zdążyłem to wyrzucić, ale wiadomo, że tak podskakując to też jednak tracimy trochę czasu. Mam kulę energetyczną, tylko pytanie, czy ją teraz wykorzystywać, jak mam przed sobą tylko jednego przeciwnika. Na razie sobie to zachowam. I spróbujmy troszeczkę, nawet może nie tyle nadrobić, co przede wszystkim zyskać jeszcze większą przewagę nad ścigającymi mnie graczami. Kurde, znowu oberwałem. No to już był idealny moment, żeby teraz wykorzystać kulę energetyczną. Po to właśnie ją zachowałem, żeby być zabezpieczonym na wypadek wyprzedzenia mnie przez większą liczbę graczy. Aczkolwiek wyprzedziłem mnie, a teraz oni znowu mnie tutaj... Ojejku, nie! Oni znowu mnie tutaj doścignęli.
Momentami jest właśnie ten problem, że jak naprawdę bardzo szybko jedziemy, korzystamy z poszczególnych boostów, to wręcz ciężko się wyrobić na jakimś zakręcie albo wykonując jakiś konkretny skok i tak było właśnie w tym przypadku. Niemniej jednak rozpoczynamy ostatnie okrążenie i jestem poza podium, więc kurczę, przyspieszmy trochę, bo jednak chciałbym tutaj minimum to trzecie miejsce zająć. Przypominam, że jeśli chodzi o zdobywane monety Wumpa w trybach online, ojejku, no kurde, ależ obrywam, że jeśli chodzi o zdobywane monety Wumpa w trybach online, to jeśli zajmujemy pierwsze, drugie, trzecie miejsce, to zdobywamy więcej monet niż czwarte i każde niższe miejsce. Oczywiście na więcej tych monet jest wtedy, kiedy mamy pierwsze miejsce i wygraną w kieszeni, ale się teraz ładnie udało nadrobić, bo już kurczę zacząłem powątpiewać, czy będzie podium w tym wyścigu, ale mam nadzieję, że to się uda. Tutaj ładnie przeskoczyłem. Już blisko jest kolejnego, kurde, dogonić go. Come on, tak niewiele zabrakło, no. Niewiele zabrakło, ale i tak, patrząc na resztę wyścigu, cieszę się z tego trzeciego miejsca. Inferno Island przed nami, czyli jedna z krótszych tras w tym remake'u, pochodząca zresztą z Crash Nitro Kart, jak widzicie w lewym dolnym rogu ekranu.
See you at the finish line.
Próbujemy od razu na starcie skorzystać ze skrótu. Niewielki to skrót, ale zawsze coś. Krótka trasa to i też nie należy się spodziewać jakichś właśnie dużych skrótów. Trzy bombki tutaj, kurczę, nie wiem, czy akurat będąc na pierwszym miejscu mi się przydadzą. No ale dobra, na razie to skupmy się na tym, żeby utrzymać prowadzenie, z czym będzie mały problem, bo kurczę, wymierzona jest właśnie w moją stronę kula energetyczna, a będąc na pierwszej pozycji nie da jej się uniknąć za bardzo. No chyba że naprawdę jest jakiś wyjątkowy przypadek, że czasem jakimś cudem nas ta kula ominie, a w niektórych wyścigach już mi się to zdarzało, ale to bardziej w wyniku jakiegoś tam nieprzewidzianego zbiegu okoliczności, kiedy to jakoś tak pojechałem, albo wręcz w danym momencie gdzieś wylądowałem w przepaści, że kula mnie ominęła i później leciała przez kolejne całe okrążenie. Ale to można bardziej zakwalifikować jako swego rodzaju błąd w grze niż coś, co jest tutaj nagminnie spotykane. Jeśli już jesteśmy pierwsi i leci w naszą stronę kula energetyczna, no to lepiej postarać się albo o maskę, albo o tą taką kulę, która nas ochłania, osłania znaczy się.
Kulę zieloną lub niebieską w przypadku posiadania dziesięciu owoców Wumpa. No akurat o maskę na pierwszej pozycji oczywiście byłoby ciężko, bo ta się raczej, będąc na prowadzeniu, nam nie wylosuje. I kurczę, uda się to wygrać. Jak widzicie sami, wyścig nie jest długi, ale najważniejsze, że zwycięski.
Better luck next time.
Więc udało się i tym razem też całkiem niezła przewaga nad pozostałymi. A teraz przed nami zamek Cortexa, <laughs> więc troszkę o ironio postanowiłem wybrać Crasha, odwiecznego przeciwnika Cortexa. Albo na odwrót, to Cortex jest odwiecznym przeciwnikiem Crasha. I znowu zdecydowałem się na ten strój motocyklisty. Fajnie on wygląda, trzeba przyznać. To jest... Ojejku, myślałem, że kurczę wpadłem na T N T, ale jednak nie. To jest akurat jedna z takich tras, gdzie lubię korzystać sobie z postaci dobrze skręcającej, jak Polar, Pura czy wiele innych. No tutaj mamy tą postać wyważoną, czyli Crasha właśnie, więc to nie będzie aż tak efektywne tutaj pokonywanie tych zakrętów, ale no widzicie sami, jest bardzo dużo tutaj tych zakrętów o dziewięćdziesiąt stopni i właśnie w przypadku takiej trasy taka postać nastawiona na skręcanie jednak bardzo się nam przydaje. Super, udało się skorzystać z tego skrótu. Teraz na pełnym buście. Tu już jest ciężej się wyrobić. Ojejku, no kurde. Jeszcze spojrzałem się przez ułamek sekundy na mapkę, żeby zobaczyć, jaką mam przewagę i to mnie zgubiło, bo kurczę, wystarczy rzeczywiście na ułamek sekundy spojrzeć w inne miejsce na ekranie i od razu tracimy koncentrację i popełniamy błąd. No ale rzeczywiście jeszcze ta przewaga może nie jest ogromna, ale jakaś tam w miarę bezpieczna, przynajmniej na tę chwilę. Będąc w powietrzu zawsze warto skorzystać z opcji takiego nagłego skręcania właśnie w powietrzu z wykorzystaniem hamulca. Na tej trasie jest to niezbędne właściwie, żeby się tutaj jakoś wyrabiać. Teraz już ze skrótu nie skorzystam, bo źle w ten zakręt wcześniejszy wszedłem. Lepiej nie ryzykować w takim przypadku, bo w rezultacie spadając w przepaść możemy tylko i wyłącznie więcej stracić. I to jest dla mnie teraz bardzo dobra sytuacja, bo prowadzę, a jednocześnie mam tą niebieską osłonę, czyli jeśli nie spadnę, albo jeśli nie oberwę, to do końca wyścigu będę z tą osłoną jechał. I to jest dla mnie zawsze taki spory atut.
powiedzmy, taki bufor bezpieczeństwa, dzięki któremu nie muszę się martwić właśnie o to, że na przykład teraz w moją stronę leci kula energetyczna. No akurat o nią to teraz się nie muszę martwić, chociażby dlatego, że ona do mnie raczej nie doleci. A czy ja dolecę tutaj? Tak jest, proszę bardzo. Kolejny raz skrót wykorzystany. Dwa razy na trzy okrążenia. Nie jest źle. I wygrywamy to. To myślę, że sobie jeszcze w ramach tego odcinka jeden wyścig rozegrajmy w takim razie. I skoro wybieraliśmy Crasha, to teraz może zdecyduję się na Neocortexa. I tak się składa, że wylosował się nam tor z Crash Nitro Kart, czyli Electron Avenue. Bardzo lubię na tej trasie jeździć w trybie online, bo jest to trasa kręta, zawiła i całkiem długa. A ponieważ jest to tak długa trasa, to też jednocześnie dostajemy za jej ukończenie w trybie online naprawdę dużo monet Wumpa. A to jest mój główny priorytet przy przechodzeniu tych wyścigów w trybie online. Oczywiście, jeśli jeszcze na przykład wygramy na tej trasie, no to już w ogóle tych monet jest sporo. Widzicie też, że zdecydowałem się na strój faraona dla Neocortexa, bo nie pamiętam, czy jeździłem na takim stroju w ramach jakiegoś odcinka, a już od dłuższego czasu mam to wykupione, więc czemu by wam tego nie pokazać. Tak swoją drogą, na tej trasie jest też ciekawy skrócik, którego może nie będę teraz jeszcze wykorzystywał, ale pewnie przy jakiejś jeszcze okazji będę miał szansę wam to pokazać. Skrócik, o którym zupełnie wcześniej właśnie zapomniałem, ale jako że teraz jeszcze tak idealnie mi się po nim nie jeździ, to na razie sobie chyba odpuszczę korzystanie z niego. W każdym razie niektórzy gracze to wykorzystują w trybie online i można na tym nieco zyskać. Na razie widzę, że my mamy tutaj naprawdę dużą przewagę i dość swobodnie chyba będzie można sobie... Ojejku! O mały włos abym spadł. Nie ma nic gorszego, kurczę, niż oberwać tym power-upem tuż przed jakąś przepaścią i wtedy nie mamy szans praktycznie, żeby jakoś tam wyhamować, żeby przeskoczyć też tą przepaść. Na szczęście tutaj się jakoś udało i jeszcze korzystając z tego turbopada przelecieliśmy właśnie przez przepaść. Udało się to jakoś.
Tymczasem naprawdę aż jestem w szoku, że taka przewaga tutaj, chociaż zdarzały się już takie wyścigi zdecydowanie. Wiadomo, że tutaj wiele zależy od tego, kto nam się akurat wylosuje. Czasem też się zdarza, że akurat wylosuje nam w ogóle niewielu graczy i chyba teraz też jest tak podobnie, coś mi się wydaje. Bo wiadomo, że możemy się ścigać nawet w ośmiu, ale prawda jest taka, że no nie zawsze akurat lobby zostanie zapełnione. Nie zawsze mamy pełny pokój graczy i nawet jest możliwe odpalenie wyścigu tylko z jednym innym graczem, czyli dwójka graczy musi po prostu być w lobby, żeby się wyścig online rozpoczął. Wtedy dwóch graczy jest w grze, a pozostałych sześciu to są boty sterowane przez konsolę. To jest zresztą taki <laughs> fajny patent dla graczy początkujących, którzy mogą mieć problemy standardowo z zajmowaniem jakichś tam wysokich miejsc w trybie online, ale kiedy takim początkującym graczom się akurat wylosuje mało konkurentów, no to wtedy jest oczywiście automatycznie większa szansa, czy to na zajęcie miejsca na podium, teraz nawet kurczę ten power-up mi nie przeszkodzi, czy to też na wygranie w wyścigu, bo zauważyłem, że boty, które są dobierane na trybie online, nie prezentują zbyt wysokiego poziomu. To zdecydowanie nie są boty z poziomu trudności hard. Wydaje mi się, że to też nie są boty z normalnego poziomu trudności. Bardziej mi to wygląda na easy, aczkolwiek nie wiem. Trudno mi stwierdzić, jak jest naprawdę. Najważniejsze jest to, że ten wyścig wygramy.
I'm the superior one!
Dostanę więc za to całkiem sporo monet Wumpa, a z wami się pożegnam. Pewnie możecie się spodziewać jeszcze materiału przedstawiającego zawartość trzeciego Grand Prix, ale to dopiero za jakiś czas. Na razie to wszystko z mojej strony. Zostawcie kciuka w górę, jeśli moje materiały wam się podobają i do usłyszenia następnym razem.